Siemano, z tej strony TheQbaBoss i witam was serdecznie. <laughs> Tak jak zawsze mówię, że w kolejnym odcinku, jednak nie, to nie będzie taki odcinek, czyli taki vlog, raczej vlog, bardziej głos mój nagrany do filmiku, bo chciałem powiedzieć wam pewne informacje. Pierwszą informacją będzie to, że będzie konkurs, bo wiele osób pyta się mnie, żebym zrobił komuś intro. Zgłasza się bardzo dużo do mnie osób, ale ja nie mam czasu właśnie na takie zrobienie intra. I tutaj właśnie chciałem taki ogłosić konkurs, w którym będzie po prostu z iluś tam osób, które zgłoszą się, po prostu muszą napisać biorę udział, dać lajka do góry i zasubskrybować mój kanał. Jeśli ktoś wygra, to zrobię takiej osobie intro, jakie tylko będzie chciało. Znaczy, no, jak moje zdolności, jakie są, takie są, widzieliście na moim intrze. To spróbuję komuś takie zrobić intro. Postaram się jeszcze lepsze niż u mnie i naprawdę popracuję świetnie, żeby to fajnie wyglądało i zrobię to w paru programach, takich jak Sony ProVegas i mam jeszcze to Camtasia Studio, czy jak to się nazywa. No, i bym takie zrobił właśnie komuś intro i to bardzo dobrze. Sam może mi powiedzieć, jakie materiały mam zebrać i w ogóle, no będzie to trochę trwało i rozlosuję właśnie, ktoś jak się zgłosi, to właśnie wylosuję spośród tych osób, co napiszą komentarz biorę udział, bo chcą takie intro, wyślą mi, podadzą mi materiały później, jak już zrobię ten konkurs i wylosuję tą jedną osobę i pokażę wam, jak losuję tą osobę poprzez program losujący. Każdemu będą dodane numerki po kolei od 1 do ilu tam się osób zgłosi. Mam nadzieję, że będzie was dużo i nagram taką specjalną serię, która naprawdę jest specjalna, ponieważ jest wymyślona przeze mnie i to jest właśnie niespodzianka. Jedna ta osoba będzie mogła wygrać, to ja zrobię mu intro i ktoś nagra taką specjalną wersję, a druga osoba, która też spośród tych drugie miejsce będzie i mu pomogę w intrze, czyli pomogę poprzez Skype'a, jak zrobić takie intro i też weźmie udział właśnie w takiej serii ze mną. No, mam nadzieję, że konkurs was się podoba i was dużo tego. Po prostu napiszcie tylko biorę udział i lajka, co wam szkodzi, nic wam właśnie nie szkodzi, no nie. I bardzo bym się cieszył, mi by to pomogło, mi by właśnie jakoś wsparło mnie do tworzenia lepszych filmów i w ogóle. No, mam nadzieję, że wam się to spodoba.
Jeszcze dotyczące innych serii. Po prostu seria Wojna Gildii się skończyła, ponieważ serwer już padł, ludzie odeszli z tego serwera i nie wiem, czy to będę kontynuował. Zobaczymy, jeszcze muszę pogadać z tymi ludźmi. Co tam jeszcze? Przez świat na modach będzie dalej kontynuowane. Spróbuję nagrać Happy, czy Happy, jak to się mówi, Wheels. Kolejny odcinek, bo wam się też podobał. Jakie tam mam jeszcze serie? Survival Games będzie dalej kręcony. Chcecie, to możecie się zgłaszać, ale wiecie, że z każdym nie mogę tego nagrać, ponieważ też mam napięte swoje życie prywatne i ten. Staram się jak mogę. I nagrywam i dodaję filmiki dla was, po prostu dla was. I co tam jeszcze mogę powiedzieć z takich informacji? Jeszcze jaka tam jest seria? Seria Skyblock to się już skończyła. No właśnie i tak jak w poprzednim odcinku możecie tam zgłaszać się mi do mnie albo do Czajki, jaką chcecie wersję, czy kolejny jakiś i spróbujemy może kogoś dodać też właśnie do tej serii, jakąś nową osobę. A ta specjalna seria, którą ja będę prowadził, naprawdę będzie dobry odcinek, rzadko takie coś się spotyka na YouTube, zresztą zobaczycie, co to będzie za seria. Będzie wam się podobało, mam nadzieję, że będą to mody. Postaram później się, żeby ludzie na ten serwer wchodzili, na który będzie ta seria. No, mam to w planach. Będą też konkursy. Za niedługo będzie konkurs, który będzie takie jakby losowanie gift code'a, ale to jeszcze zobaczymy właśnie jakiego gift code'a, bo chcę kupić 1, 2 albo 3, zobaczymy jak to będzie. Dobra, no to wy bierzcie się do dzieła, piszcie biorę udział i do dzieła. No, mam nadzieję, że jak się tak zgłosi przynajmniej 20 osób, minimalnie 20 osób, nie wiem, z tydzień, coś takiego, do tygodnia, no nie, zobaczymy ile was się zgłosi. Jak to zrobicie, to ja rozlosuję jedną osobę, będzie nagrana i powiem wam, kto wygrał. Dobra. Ja się z wami żegnam, miłego dnia, trzymajcie się ciepło, pa.